Wizyta przed zielonogórską prokuraturą może nas teraz czekać, dlatego że to właśnie ta jednostka prokuratury prowadzi śledztwo w sprawie Oskara D., 25-latka, który miał, można powiedzieć, udawać lekarza, bo udzielał porad i próbował pomagać pacjentom. Pomagać w cudzysłowie, rzecz jasna. Dorota Wleklik zna szczegóły. Dzień dobry. Na czym polegała zatem działalność 25-latka? Jakich porad udzielał?
Dzień dobry, witam. Rzeczywiście można powiedzieć, że była to taka działalność lekarska bez tytułów naukowych, bez studiów medycznych. Tak naprawdę Oskar D. nigdy nie powiedział, że jest lekarzem, ale bardzo często, szczególnie na Instagramie, w internecie prezentował się w fartuchu białym lub takim błękitnym kitlu. Był elokwentny, jak to się mówi, wygadany. Wydawało się, że jest profesjonalistą. No i jeżeli chodzi o skalę tych porad dla internautów, dla swoich pacjentów, dla swoich klientów, może tak byłoby bardziej zręcznie powiedzieć, ponieważ byli to ludzie, którzy płacili za te usługi, właśnie mówił, jak żyć, jak się żywić, jaką stosować dietę, jakie stosować leki dermatologiczne, no ale to, co budzi największe wątpliwości i wręcz niedowierzanie lekarzy, chirurgów, onkologów klinicznych, lekarzy w ogóle, to jest to, że udzielał swoich porad także osobom, które są chore onkologicznie, nawet w trzecim, czwartym stadium choroby. Mówił o tym, że można wyleczyć raka bez chemioterapii, bez radioterapii, wystarczą tylko suplementy, odpowiedni poziom na przykład jodu, który także zalecał, aby pacjenci przyjmowali. No i de facto prokuratura tutaj podjęła bardzo szybkie, błyskawiczne działania. Prokuratura Okręgowa w Zielonej Górze, mężczyzna został zatrzymany, przeszukano jego dwa biura w Nowogrodzie Bobrzańskim, a także mieszkanie na Mazowszu. Został zatrzymany, grozi mu do 8 lat pozbawienia wolności.
Prokuratura zabezpieczyła w toku prowadzonego śledztwa nośniki elektroniczne w postaci telefonu oraz laptopa, a także inne dowody świadczące o tym, że mężczyzna udzielał takich porad medycznych. Uzyskaliśmy opinię biegłego z zakresu medycyny sądowej, który wskazał, że co najmniej w jednym przypadku doszło do narażenia pacjentki na pozbawienie życia lub zdrowia. I oprócz tego prokuratura zabezpieczyła również dane z rachunków bankowych, które wskazują, że mężczyzna poprzez swój proceder mógł osiągnąć dochód około 4 milionów złotych.
Oskar D. nie jest lekarzem. Jego wykształcenie jest gimnazjalne. Po gimnazjum już się dalej nie uczył. Ma 25 lat. Wiemy, że wcześniej handlował częściami samochodowymi. Ja spotkałam dzisiaj ludzi, którzy pamiętają, że w Nowogrodzie Bobrzańskim pracował w miejscowym sklepie przez jakiś czas. Zbudował fortunę, zbudował naprawdę duże imperium, jeśli chodzi o właśnie społeczność na Instagramie.
Także w mediach społecznościowych, szczególnie jeżeli chodzi właśnie o onkologię. Tutaj jego wypowiedzi budzą duże wątpliwości. Posłuchajmy przez chwilę, co mówił.
To, że jesteśmy w stanie wyleczyć każde stadium zaawansowania nowotworu bez użycia chemio czy też radioterapii, wydaje mi się, że każdy z nas wie i sam osobiście byłem świadkiem, jak w Stanach Zjednoczonych ponad kilkuset pacjentów wręcz paliatywnych właśnie stawało na nogi dzięki naturalnym metodom, tam gdzie właśnie chemia i radioterapia zawiodła. Natomiast powiemy sobie o tych skutecznych metodach zaraz, ale bardzo cieszy mnie fakt tego, że gwiazdy mówią o tym, że nie stosują chemio i radioterapii i ich członkowie rodzin czy też przyjaciele zostali wyleczeni bez użycia chemio i radioterapii.
To były takie wypowiedzi, a lekarze mówią wprost, to herezję. Nie można leczyć raka w takim stadium zaawansowania tylko i wyłącznie naturalnymi metodami. Potrzebna jest chemioterapia, potrzebna jest radioterapia i taką osobą, która zaufała, jest kobieta z województwa dolnośląskiego, pacjentka Oskara D. Mówiła, że miała z nim możliwość rozmowy telefonicznej, były to takie sesje. Mówiła do niego panie Oskarze, nazywała go nawet lekarzem, to jest pani Iwona. Kobieta mówi, że w pewnym momencie tak mu zaufała, że prawie przerwała swoje leczenie onkologiczne. Dopiero za namową córki, najbliższej rodziny, znowu wróciła do tych konwencjonalnych metod. Teraz jest po operacji, przechodzi radioterapię, także tą całą terapię hormonalną, wraca do zdrowia, ale mówi, że tego, co jej zrobił, nigdy mu nie wybaczy.
Twierdził, że można wyleczyć się z nowotworów bez żadnych, bez chemii, bez radioterapii i żadnych innych lekarstw. Strasznie mu zaufałam. Wykorzystał mnie na niemałą kwotę, bo dwie konsultacje online, 700 zł, suplementy ponad 2,5 tysiąca. W rozmowie był bardzo miły i jedynie czego mi jest, z czym nie mogę sobie poradzić, to z tym, że żerował na ludzkim zdrowiu. Chciałabym dostać odszkodowanie jeszcze z tego tytułu.
Wiemy, że do prokuratury okręgowej w Zielonej Górze zgłaszają się kolejni poszkodowani. Wiemy także, że wczoraj w tej sprawie zatrzymano jeszcze jedną osobę. Prokuratura nie zdradza personaliów, a także zaangażowania tej osoby. Wiadomo, że jest to jeden ze współpracowników Oskara D. No i prokuratura nie wyklucza dalszych zatrzymań w tej sprawie.
Inną rzeczą, która także chyba zwraca uwagę, to to, że cały czas są osoby, które wierzą w leczenie poważnych chorób przez telefon albo przez filmiki z internetu. To Dorota Wleklik o tym, co prokuratura zielonogórska robi w sprawie Oskara D. Dziękuję ci bardzo.